Wsłuchuję się w to, jak nasz gitarzysta gra, jak zawsze. Nie, no jeszcze nic się nie dzieje. Dzieje to się na scenie. Co się może dziać w kulisach? Cóż, co może mieć kobieta w torebce? Dużo rzeczy. Perfumy. Słodzik. Portfel jest brzydki, nie będę już może pokazywać. Telefon. Jedne okulary, drugie okulary. Yy, vouchery dla zespołu, prawda, jeżeli to jest osoba, która nie gubi takich rzeczy. I mnóstwo, oczywiście tabletki przeciwbólowe, do wyboru towaru.
At- atmosfera festiwalu jest, myślę, bardzo gorąca. Każdy chciałby się znaleźć. Nie, każdy, powiem inaczej, każdy chciałby jeszcze tutaj jutro być. I my też mamy taką nadzieję. Ale ogólnie cieszymy się, bo pogoda się poprawiła. Do południa było tak mizernie, więc musieliśmy siedzieć w pokoju.
Pan pogodynka.
Ale ogólnie, ogólnie myślę, że, że jest fajnie.
Zapowiedź na, zapowiedź na jutro pogodę.
Wracamy do studia.
A teraz y, wiadomości sportowe.
Ale w ogóle, no dobrze, ale mówię...
Przecież to jest ich sprawa, dlaczego ty dyskutujesz o tym, co oni robią?
Ale co ty mi w ogóle tutaj wymyślasz?
Ale, ale no i zobacz, ale to nie będę, ale to, no i, nie no, prze, przepraszam cię, ja nie mogę pracować w takim zespole.
I w ogóle ściągnij ten kaptur, kurwa, co to z Warszawy, że co, no ale to, to jest to. Ale tak nie może być.
Przyjechałem tutaj z wami, ale zobacz, co się, co się, co się dzieje.
Ale no od kiedy pracujesz? Przecież my ci płacimy, no przecież to, to nie jest poważnie, wiesz.
No, nie, ja przepra- ja przepraszam, ja, ja, ja nie, ja w ogóle nie, ja nie będę w takim, ej, uspokójcie się, co to ma być?
Nie, no ale tak nie może być, no co no? Nie, ja... Ej, przestańcie w ogóle, co robicie, no.
Prze- przepraszam.
Starczy? Starczy już, czy nie?
Nie, jeszcze nie. Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze, dobra. No więc zespół w tym składzie powstał w lipcu dwa tysiące ósmym roku. Ja wcześniej miałam parę piosenek, no i tak spotkaliśmy się drogą łańcuszkową trochę, czyli każdy znalazł po kolei następną osobę. No i e, okazało się, że, że jakoś tak samo nam to współbrzmi, no i zdarzyła się okazja pod postacią Slot Art Festiwalu w Lubiążu i tam po raz pierwszy zagraliśmy właśnie w lipcu e, w zeszłym roku. No i od tego czasu no, dzielnie próbujemy dalej grać. Wydaliśmy własnym sumptem epkę, którą można zupełnie za darmo razem z okładką mieć. Także jak ktoś by miałby ochotę, to polecamy się. No i w tej chwili pracujemy nad pełnym albumem, który pojawi się na wiosnę przyszłego roku. No i planujemy koncerty, no bo co może planować zespół?
Tak więc co, prosimy na scenę przewodniczącego jury Wojciecha Hawryszuka, pana Wojciecha Hawryszuka.
Wielkie brawa.
Brawa dla pana Wojciecha.
O, ho, ho.
O la la. Mamy tutaj hostessę.
To jest tak, tak wygląda przewodniczący jury.
Witamy panie Wojciechu.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dziękuję panom.
Dobry wieczór panu. Uwaga, uwaga. Emocje sięgają zenitu.
Nagrodę Polskiego Radia Szczecin w wysokości pięciu tysięcy złotych za najlepszy utwór wykonany w języku polskim na Festiwalu Młodych Talentów GRAMY dwa tysiące dziewięć otrzymuje zespół Miss No One za piosenkę W czasie deszczu.
My zapraszamy tutaj do nas.
Chodźcie, chodźcie!
Prosimy pana Wojciecha o wręczenie tej nagrody. pięć tysięcy zeta. Gdzie śpicie?
Na stare to będzie jakieś pięćdziesiąt milionów.
Dokładnie. Przekazanie koperty. Dziękujemy panu Wojciechowi.
Mamy przyjemność zaprezentować laureata Grand Prix.
A o nagrodę, do wręczenie nagrody prosimy prezesa Polskiego Radia Szczecin, pana Krzysztofa Soskę.
Mamy...
And the winner is Grand Prix Festiwalu Młodych Talentów GRAMY dwa tysiące dziewięć w wysokości dziesięć tysięcy złotych za piosenkę Colder otrzymuje Miss No One. Miss No One, chodźcie tutaj do nas.
Ogromne gratulacje. Prosimy o wręczenie koperty, to już druga. Tak, żeby było.
Cieszymy się z tej nagrody, dlatego że nagrody zawsze są mobilizujące dla zespołu. Tak samo jak porażki trochę mogą zawsze ten zespół wciskać trochę w dół, tym bardziej, że podejrzewam, wszystkie zespoły, które tutaj występowały dzisiaj, wiedzą, jak wyglądają realia istnienia młodych zespołów na początku, z czym się muszą borykać, w jakich warunkach tworzyć, w jakich warunkach dawać koncerty, jak wiele mają przeszkód i taka nagroda, już pomijając aspekt finansowy, ale po prostu najzwyczajniej w świecie pomaga tej muzyce iść do przodu W takim właśnie względzie no, technicznym. I każdemu zespołowi, który był dziś tutaj dzisiaj, życzymy, żeby takie nagrody też zdobywali i, i żeby po prostu nie rezygnowali z tego, co robią, bo myślę, że każdy dzisiaj zaprezentował coś, co jest jego pasją i chociażby dlatego każdy powinien być nagrodzony.
Dziękujemy.